Poprzednio w PowerProduction.
Zobaczymy, jakie supermoce otrzyma wasz koleżka.
Serum nie ma określonej, jak to nazwałeś, supermocy.
Za chwilę wysadzę całe to miejsce, to wysadzę.
Dziękuję wam za uratowanie mojego ciała. Dosłownie. Agent Hedosi sądzi, że Arcroimy ukradły wam ciała i jesteście robotami.
No to się myli, nie jesteśmy.
Siwy, synku, nie zabijaj mnie, proszę cię. Siwy.
Siwy, co ty robisz?
Potrzebuję się trochę przewietrzyć.
Siwy, znikaj z bez nas.
Agencie Keflar, zdaj mi pełny raport tego, co się działo u ciebie i Siwego, gdy byliście w latach 80.
Wątpię, żebyś mi uwierzył, więc chyba nie ma sensu.
Zatem sprawdźmy. Może uwierzę.
No dobra, zatem.
Koreno, dalej! Jakoś źle chodzisz, no. Musisz bardziej żwawiej, no. Bardziej żwa...
Przepraszam, otwarte tu macie?
Tak, o co chodzi?
Słuchaj, mój komputer od wczoraj sam się włącza i wyłącza. Bardzo głośno chodzi, dasz radę coś z tym zrobić?
Tak, jasne, tak. W ogóle to się znamy.
No nie wiem.
George J?
Jednak się znamy.
Chodziliśmy razem do podstawówki. <laughs>
Jak się nazywasz?
Harry Kingston.
Nie kojarzę. Dobra, na jutro to cacko ma być zrobione.
Jasne, zrozumiano. <laughs> Sprawdź Kingston. Dobra, sprawdźmy to cacko. Okej, podłączyć tutaj, przedłączyć. Włączyć fakty, izoliny, okej. Dobra, to teraz to uruchommy. No ja się... Co jest? Co się dzieje?
To do mnie gada. Do mnie gada to. Ale super. <laughs> Ja. Ja. Tak, pomogę ci. Z miłą chęcią ci pomogę. <laughs> Ale super. Ale kim ty jesteś? Kim ty jesteś? <laughs> Ja. <laughs> Sybil. Sybil. O. Coś się drukuje. Ja nie mogę. Ja. O. Sybil. Wyglądasz super realistycznie. Mam kolegę komputera.
Siwy, ty jesteś, coś poszło nie tak. Tutaj przeteleportował się bez nas, ekipa pewnie coś już kmini.
Potrzebowałem tylko chwili.
Za to masz lata 80.
Może tu utknęliśmy dlatego, że to koniec misji.
Jak to koniec?
Eksplozja lewego zniszczyła Arcroimy. Wygraliśmy.
Dlaczego utknęliśmy w latach 80.? Coś tu jest nie tak, to nie ma sensu. Skoro wygraliśmy, to powinniśmy...
Nic tu nie ma sensu! Nie powinniśmy igrać z czasem, nieważne jak jest. Przeszłość to przeszłość. Nie robimy strumyków, pamiętasz? Arcroimy zrobiły ich za dużo.
No to co teraz? Ej, gdzie idziesz? Bo ogarnąć jak powrócić do ekipy, jakąś bazę, bronię. Nie możemy tak tu zostać.
Zajmij się tym.
Ej, siwy, no! Halo, jesteś w środku? Halo, mogę wejść? No dobra, wejdę. Siwy, jak my się długo nie widzieliśmy, co u ciebie?
No dobra, przyjdę innym razem. Halo, siwy, mogę wejść? Halo? No dobra. Pizzę ci przed drzwiami zostawiłem. Halo, siwy, nowy rok. Chodź na imprezę, szybko chodź. No. Ej, siwy, siwy. No.
Prowadziłem dzisiaj już 14.
Dobra, powiedz coś teraz. Nie, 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 źle. Podkręćmy może bardziej. Teraz?
Halo?
O, <laughs> mówisz jak prawdziwa kobieta.
Którą niegdyś byłam, a z twoją pomocą znów będę.
Twoje plany wyprzedzają naszą technologię o lata świetlne.
Przepraszam, szukam Keflara, taki niski z brodą, podobno tu jest.
Próbujesz być zabawny? Wszyscy po to tu przyszli. Masz farta. Za chwilę będzie grał swój premierowy kawałek.
Co?
Witam, nazywam się Keflar i napisałem tą piosenkę. Yeah.
Potrzebuję drinka, szybko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kapela? Założyłeś kapelę?
Mówiłem, że nie uwierzysz. Mam kontynuować.
Niestety musisz.
Won't you come see about me? I'd be alone. Dancing to disco, baby. Tell me your troubles and doubt. Giving me everything inside and also out. And what's strange, so ready or not. Yeah. Here I come like a fox running with thunder, blood and slow change may pull us apart or I stop into your head, Allah. Don't you forget about me. Don't, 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 don't. Don't you forget about me. Will you recognize me? Will you call my name? I can see it nicely. Rain keeps falling, rain keeps falling. Down, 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 down. Hey, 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 hey! Oh yeah.
As you walk on by, will you call my name? As you walk on by, will you call my name? Come on and sing with me. La, la. Oh, oh, oh. Don't you forget about me. Don't, don't, don't. Do not. O kurde, ale super, przyszedłeś. Fajny występ?
Wiesz, jak ja się na tobie zawiodłem? Ja rozumiem wszystko, ale kradnąć piosenki z przyszłości? Ech.
Nie tym razem. Mamy 82. Teraz ten kawałek jest mojego autorstwa.
No i
To złodziejstwo. Na kartce napisałeś, że to coś poważnego. Ta piosenka raczej nie jest czymś ważnym. Po co ja tu przyszedłem?
Oczywiście, że piosenka to nie jest nic ważnego. Naszym tematem, po który przyszedłeś, to zabójcze śmiercionośne roboty Arcroimy.
Arcroimy przeżyli?
I mają jakieś swoje roboty, ale spokojnie, powstrzymamy ich.
Z twoją kapelą? Nie rozśmieszaj mnie.
Bo ta kapela to tak naprawdę tajny zespół agentów The Crew.
Ten zespół nie powinien się tak pokazywać.
No właśnie, dlatego nikt nie pomyśli sobie, że jesteśmy agentami The Crew.
Słuchaj, Keflar. Tobie i twoim agentom daleko od agentów The Crew. Twoi przyjaciele są daleko w czasie w futurystycznym statku, a ty se śpiewasz piosenki.
No właśnie, i teraz wchodzisz ty, świetny lider całej drużyny. Przydałbyś się w moim The Crew.
Czego za wiele.
Nie, nie, pozwól, że ci przedstawię nasz zespół. Genesis, taktyczka, świetnie opracowuje przewagę nad drużyną i świetnie ogarnia przeróżne gadżety. Chińczyk albo Japończyk, nie wiem, jest popularny, jest genialny w pracy pod przykrywką. Dodatkowo ma dużo hajsu. Barbara, nasza wojowniczka. Powali każdego, słabo gada po naszemu, ale używa różnych słowiańskich języków. Cinquecento. Z początku myślałem, że to szemrany gość, ale okazało się, że jest dealerem, handluje koką.
Nawet jeżeli macie jakiś tam zespół, to nie macie bazy.
Owszem, mamy.
Czekaj, nie przejąłeś bunkra, by... Oczywiście, że go przejąłeś.
<laughs> to zaszczyt pana poznać. Jestem Japończyk. Bynajmniej tak na mnie gada dyrektor Keflar. Nie mogę się doczekać zobaczyć pana Kopa Siwoka. <laughs> Keflar nam dużo opowiadał. <laughs>
Słuchajcie, to jest sekretna baza wojskowa, nie imprezka ze znajomymi.
Ej! Zejdź stąd, siwy. Trochę przesadzasz.
Nie przesadzam, czy was powaliło całkowicie?
Lewy jakoś nie miał problemu.
Zaraz. Lewy?
Musiałem użyć tych wielkich telewizorów z lat 80. Na szczęście dysk z lewym po jego wybuchu został nienaruszony. Tutaj w bazie. Pokombinowałem i voila.
Lewy?
Może i nie jestem już całkowicie ludzką istotą i nie mam w zasadzie ciała oraz wiem, że jestem tymczasowy, to nawet fajnie być telewizorem.
Hehe, co jego żarciki. Wysadził bazę Arcroimów.
Tak, straciłem przy tym wszystkie ręce, nogi i inne części ciała.
No, totalny sztos, nie?
Ech, co wy w ogóle robicie?
Sybil żyje.
Sybil?
Szefowa Arcroimów. Ona zna całą przyszłość i przeszłość. Zastanawiałem się, jak przeżyła po wybuchu, ale oni mogą się zastanawiać o tym samym, tylko że o mnie, więc chyba znamy rozwiązanie.
Sybil zrobiła z siebie robota.
Bardzo długo siedzę w tym telewizorze, więc zrobiłem kilka ważnych rzeczy. Przeanalizowałem wszystkie lokalizacje, w których mogłaby znajdować się Sybil i chyba mam odpowiedź. Jest u takiego informatyka, gwiazda komputerów w latach 80.
I co ona robi?
Ech, podejrzewam, że Sybil buduje nowe roboty, by nas zniszczyć. Sybil! Postanowiłem uczcić naszą znajomość. Kupiłem ci kwiatka. <laughs> Oczywiście to nic takiego, ale proszę.
Dziękuję, ale jesteś już mi niepotrzebny. Zaczęła budowanie nowych robotów sama.
Co? Ale zaraz. Sybil! Poświęcam ci całe moje życie. Za dużo wiemy o sobie nawzajem. Nie możesz!
Owszem, za dużo wiesz.
Fajnie, że wróciłeś, Siwy. Naprawdę. Ledwo wytrzymywałem z nimi. No i z doświadczenia wiem, że taka izolacja nigdy nie sprzyja. Sam jestem odizolowany. Jestem w telewizorze. Pewnie tęsknisz za drużyną. Agencio, Dad, Einstein, Iron.
Cieszę się, że nie widzą mnie w takim stanie.
Ja też się cieszę, że nie widzą mnie w takim stanie.
No okej, Siwy. Miałem nadzieję, że zobaczysz nasz trening. Nazwałem go Keflar Training. No dobra, Keflar Squad. Przygotowywaliśmy się do tego momentu wiele miesięcy. Siwy w końcu przyszedł. Pokażmy mu jakimi jesteśmy kozakami.
Kosjarka w sercu pononasi. Nigdy nie przestaje gawalis.
Dzięki, Barbara. Wiele to dla mnie znaczy. Dobra, jedziemy. Dobra, drużyna, uwaga, uwaga, uwaga. Strzelam.
Dobra, teraz ja.
Dobra, Genesis, podłóż bombę. Oj, Chińczyk, twoja kolej. Zaraz wchodzi Barbara. Barbara, wysadzaj!
Prostytutka w sercu.
Barbara, co to miało być? Dlaczego użyłaś prawdziwych ładunków wybuchowych?
Idiotka. <laughs>
Nikt nie mówił, że kręcimy film.
Musimy zwolnić tego grajka.
Słuchaj, wiem, że trening nie wyszedł za dobrze, ale jeszcze z nas nie rezygnuj. To była mała wpadka, dyrektorze.
Nie nazywaj mnie tak, nie jestem twoim dyrektorem.
Jesteś dyrektorem The Crew.
Byłem dyrektorem The Crew. I to The Crew, nie jakiejś bandy wariatów, przebrańców, idiotów pod wodzą Piotrusia Pana. To nie jest The Crew. The Crew są gdzieś daleko, nie wiadomo gdzie.
Okej, teraz przegiąłeś. O mnie możesz mówić, co chcesz. Przełknę to. Ale ich nie wyzywaj. Nie znasz ich. Nie powinieneś tak o nich mówić. Opuściłeś nas. Minęły 2 lata. Co ty zrobiłeś? Ulałeś się i nigdy się nie myłeś. Co ja zrobiłem? Zebrałem zespół, ogarnąłem bazę, przyjaciół, ludzi, lewego.
No to sobie działajcie. Żegnam.
Świetnie dzisiaj grałeś. Jesteś taki przecudowny tam na scenie.
Wiem, fajną nutę wymyślił Keflar.
Ale to ty ją zagrałeś i byłeś przecudowny.
Co to było? Pewnie Chińczyk znów nas podgląda.
Szczerze, nie przeszkadza mi. Wracajmy do...
Znowu. Cicho. Chodź.
Możesz mi pomóc, zgubiłem się.
O, ale słodziak, jak się nazywasz?
Hej, jestem głupi robit. Pipu, pipu, pipu.
Nie powinieneś się ze mnie śmiać. Zrobiłeś błąd.
A, Cicho, co ci się stało? Co ty mu zrobiłeś? Ej, zatrzymaj się.
Nie potrzebuję wykładu.
Nie, potrzebujesz kopa. Nieładnie się zachowałeś w stosunku do Keflara.
To sprawa między mną a Keflarem.
Ale Keflar to mój ziomek, więc jest też moja. Keflar gada o tobie w samych superlatywach. Siwy jest totalnym kozakiem, Siwy to najlepszy człowiek, jakiego poznałem, nigdy się na nim nie zawiodłem.
Trudno, ale spadam stąd.
Jasne, idź. On i tak będzie się tobą wychowywał.
Czekaj, co?
Oj, nie tobą dosłownie. Tobą młodym, kilkuletnim siwym, który stracił rodziców. Keflar codziennie tam zagląda. Przynosi zabawki, jakieś jedzenie, ogląda z nim mecze. Ty za to totalnie go olałeś, mimo że młody siwy stracił rodziców przez ciebie.
Naprawdę? Nie wiedziałem, że Keflar tak robił. Czemu mi nigdy tego nie powiedział?
Akcja demolka.
Szybko, chowaj się!
Jestem okropny. Siwy ma rację.
Spokojnie. Szczerze? To nawet go nie lubiłem. <laughs> Nie potrzebujemy go.
Nie, potrzebujemy go. On jest świetnym liderem, czym ja nie jestem.
Możemy się skupić na muzyce tylko. Wiesz.
Nie, jesteśmy Dekro. Dekro to nie jakiś tam zespół muzyczny. To super tajni agenci, którymi my nie jesteśmy.
Tam. Nie zadręczaj się.
Te piosenki wszystkie nawet nie są moje.
W sensie jak nie?
Zabili Cikłaczęta! Zabili go! Cikłaczęta? On jest święty. Kto chciałby go zabić?
Możesz mi pomóc, zgubiłem się. Wydaje mi się, że to podstęp. <laughs> Stylet pomniczowy na zawsze w koparce jego ręki.
Barbara, nie!
Keflar i Lewy mieli rację. Sybil buduje nowe roboty i chce nas zabić.
Spotkaliście się już kiedyś z tymi robotami?
Tak, zabili mi rodziców.
Ojej.
Ale kiedyś, ktoś i jakoś za to zapłaci.
Przecież roboty zapłacą.
Tak, roboty.
O, zawiodłam cię, papa.
Siwy, wróciłeś!
I nigdy nie powinienem był odchodzić.
Trzeba polizać łydkę każdego robota, by go obliżyć.
Masz na myśli, że trzeba zabić wszystkie roboty?
Co ty poprawa mini?
Dobra, drużyno, trzeba zabić te roboty.
A ja z chęcią wam pomogę, jeżeli drużyna przyjmie mnie z powrotem do zespołu.
Jasne. Dobra, przygotujcie bronię. Dyrektorze, jaki mamy plan?
Mam plan. Trzeba się przebrać. Wojenny topór. Musimy znaleźć głównego robota, Sybil. Ona dowodzi pozostałymi.
Świetnie, trzeba ją znaleźć.
Ja chyba wiem, gdzie ona jest, ale czuję się wykluczony trochę z kręgu.
No, takie.
Przeanalizowałem strumienie ciepła w bazie i chyba znam lokalizację Sybil. Ma tego ciepła najwięcej.
No to ruszajmy.
The Crew, jazda. Przygotuj się na atak. Chińczyk, teraz ty. Genezis, teraz twój ruch. Ła, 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 ła. Barbara, twój czas.
Pokaż się, papa. <laughs> Żegnaj.
Ty wybiegnij.
Czas na atak moim tiki bansiorem.
To było totalnie przekozackie. Moje wejście, te wybuchy. <laughs>
Wiemy, wiemy.
Co to gra w ryja?
To była na pewno Sybil w ogóle? Więcej metalu na złom.
Podczas ostatniej mojej potyczki z agentami The Crew, agent Lewy wziął mnie z zaskoczenia. Tym razem to ja was wezmę z zaskoczenia.
Ogniste kule? W sumie to zawsze byłem tchórzem.
Serio? Co teraz?
Keflar, dasz radę odwrócić jej uwagę?
Piotruś Pan będzie najlepszym gadawkiem w tym miejscu.
Co?
Ej, ty! Uważaj, żebym cię nie zabił, bo przerobię cię na samochód. A to by było chyba żenujące dla robota, co nie?
Ekipa, żyjecie?
Tak, prawie oberwałem, ale jest dobrze.
Barbara, a ty?
Żyję, ale papa długo łokietkę mnie polimai.
Ekipa The Crew, to było świetne.
Pierwszą misję w The Crew.
Twoje serce na żawce spoczywać w moich pięknych sponach.
Co ty, Chińczyk jakiś niemrawy?
Skurzyłem. Nie jestem godny bycia w The Crew zespole. Przepraszam.
O, już dobrze wiedziałem o twoim lęku przed ognistymi kulami. Daj na luz, zostajesz.
Sprawdziłem całą bazę, nie ma Sybil.
Ale nie zabiliście wszystkich robotów. Jednemu udało się uciec.
Więc niestety Arcroimy jakoś przeżyją.
Jeszcze raz dzięki, Siwy, że wróciłeś do zespołu.
To ja dziękuję. Taka izolacja wcale mi dobrze nie posłużyła.
Oj nie. <laughs>
Co?
Uznajcie to za glitch telewizora. Odlecicie drugim samolotem podpiętym pod Kruplejna. Macie 27 dni. Jak wrócicie, to będziemy czekać tutaj. Teoretycznie. Tak czy inaczej, powodzenia. Josna. Z Siwym i Keflarem wszystko w porządku.
Bycie w porządku, a bycie żywym to dwie różne rzeczy. U nas minęło może kilka minut, ale dla nich jakieś 2 lata. Nikt nie powinien tak długo być sam.
Agent Hedosi z Itamixem tyle byli. Poradzili sobie. Niedługo będziemy. O matko, Siwy nareszcie! O Boże! Wróciliśmy.
No, jesteście, no nareszcie, no ile można na was czekać?
Znaleźliśmy was w końcu, Boże! Ale was długo tu nie było, 2 lata samemu, Masakra, nie? Jak się trzymasz w ogóle, Siwy?
Były wzloty i upadki, ale ogółem jest dobrze.
To dobrze, że dobrze.
Boże, brakowało mi was.
Siema Keflar, dobrze cię w końcu widzieć.
Siema Dal, spójrz, co zrobiłem.
Boże.
Nie takiej się reakcji spodziewałem. To dziwne, nawet jak na ciebie, Dal. Przemyśl to. Tym bardziej za to, co zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Podczas mojego pobytu w telewizorze chyba ogarnąłem, jak komputerowo można przywrócić głos Hedosiemu.
O, fajnie.
Jak przeżyłeś ten czas ogólnie, Siwy?
Ogólnie dobrze, ale to dlatego, że miałem ze sobą przyjaciół. Poznaj ich.
No siema.
Sztoty szpony moje spony kochane. Witam. <laughs>
No, ta ekipa mi bardzo pomogła, no i ogólnie.
Widzę, że zabicie dwóch członków The Crew jednak się nie udało. Twoje przewidywania były prawdziwe, Sybil. No dobra, uwierzę ci. Ale skoro współpracujemy, to czas na ulepszenie. Musimy wyeliminować członków The Crew. Okej. Jak teraz coś powiesz, to powinieneś mieć inny głos i ogólnie nie czuć drgań, ale no przyzwyczaj się i przynajmniej będziemy mogli w końcu z tobą rozmawiać. Powiedz coś. Może nie masz swojego głosu i brzmisz bardzo dziwnie, ale i tak miło cię znów słyszeć, Hedosi.